Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Last Day on Survival. W tym odcinku udamy się do wschodniej wieży, żeby naprawić generator, który odblokowuje nam lokację w tym sektorze. Dobra, wchodzimy do tego, do tej wieży wschodniej. Ciekawe, co nam odblokowuje. Odblokuje to nam. Fix, dobra. Sprawdzę, czy już odblokowało, czy jeszcze nie. O! Mamy tutaj posterunek policji. I transport hub. Ciekawe, czy to jest ciężko, czy to łatwo. Tu jest to. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!